Dzień dobry. Świeżo po kąpieli. A co człowiek, który się świeżo wykąpał, robi? Brudzi się potem znowu. Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny dzień pompeczek. Także bez zbędnego rozgrzeweczka. Same pompki to jest rozgrzewka tak naprawdę. No ale też trzeba rozgrzewkę. Jak zakwasy na cycach? Kto tam z Was pompuje, co? Pewnie nikt. Ale to specjalnie dla Was zrobiłem. Specjalnie dla Was. To pewnie się okaże, że ja to na marne nagrywam. I zupełnie niepotrzebnie wrzucam. No ale zobaczymy, może ktoś. Dobra, lecimy. 30 za nami, ale cyc boli. <laughs> Za nami, lecimy dalej. Może też ja tak obejrzałem te filmiki wcześniej swoje. To się wydaje takie łatwe, jak to się ogląda. Się pompuje, se pompuje i tyle. Ale jak to się robi, to radzę samemu sprawdzić. 50 za nami. 50 za nami. 70 za nami. Testowiron. <laughs> Ile tam było? 7 dych za nami.
Stóweczka. Tutaj jest Luffy. A tutaj mamy 100 zrobione. Dobrze będzie widać? Tak. Lecimy. Dzisiaj nie ma jednym ciągiem. Dzisiaj jest naprawdę slow, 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 bo o, o, o. <laughs> 120 za nami. A tutaj jest Ace. Gomu, gomu no pompki. 120 za nami. 140. 140 za nami. Nie mam siły. Ja już tak poleżę, co? 150. Połowa. 160. A to jest walka z samym sobą, naprawdę. 160 za nami.
180 za nami. 180 za nami. A mi bardzo. Nie jest tak źle. Jak jest do linii cyców, to jeszcze jest dobrze. Jak ci bebzon wystaje poza linię cyców, to wtedy jest problem. Dobra, myślicie, że mi się chce? Że ja mam siłę? Nie mam siły. Dzisiaj jest taki poo day, że nie mam siły nawet 200 zrobić. 200 za nami. Najgorsza seteczka przed nami. 200 za nami. 220. Tu jest God of War, a tu jest głowa Kratosa, a tu jego axe. Axe to topór. Tu jest Kratos. A za nami 220. Jak Goku. Masz wpierdol frezer. Frezer, kurwa. Dobra, 220 za nami.
250 za nami. Patrz jak leci, patrz, leci, pa, pa, je, pa, je, je, tu, je, tu, tu. But, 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 but. Też tak zrobię, z każdym coś będzie zapał.
Three volleys. One, two, three.
Żartuję. Lecimy. 250 za nami. 270 za nami. Za nami. Lubię challenge. Jak mnie ktoś wyzywa na challenge, mówię, dam radę. Podejmę się. Tak samo było z NoFapem. Usłyszałem NoFap Challenge. NoFap Challenge? <laughs> Wchodzę w to. Tak powiedziałem. I teraz usłyszałem o 300 pompek challenge z Ameryki. Mówię, 300 pompek challenge? Wchodzę w to. A ty? Kiedy słyszysz słowo challenge, co robisz? Wyzywam cię na challenge. Podejmiesz się, czy będziesz siedział na kanapie? Wybór należy do ciebie. 270 za nami. 285. No. Na filmiku to będzie 10 minut, a ja już się 3 godziny pierdolę z tymi pompkami. Dzisiaj to nie jest mój dzień. 285 za nami. 300. Jeszcze tylko 27 dni.